Mówisz Niemcy, myślisz Adidas. Reprezentacja Niemiec od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku sponsorowana jest przez markę Adidas. Obecnie jest w trakcie eliminacji do Mistrzostw Świata, w, które odbędą się w Stanach Zjednoczonych, Meksyku i Kanadzie. Wiemy, że Niemcy rozpoczęli nie najlepiej te zmagania, bo od porażki dwa do zera ze Słowacją. Jednak ważnym faktem jest to, że jeśli Niemcom uda się awansować na ten mundial, będzie to ostatni mundial w mariażu z marką Adidas i to zamknie nam pewną epokę. Kończy się ponad siedemdziesięcioletni kontrakt, w którym, e, dzięki któremu Niemcy zdobyli cztery tytuły Mistrzów Świata. E, Od dwa tysiące dwudziestego siódmego roku partnerem technicznym, partnerem koszulkowym e, reprezentacji Niemiec będzie inny gigant, firma Nike. Jak nieoficjalnie e, możemy się dowiedzieć z różnych przecieków, kontrakt e, będzie trwał do dwa tysiące trzydziestego czwartego roku i będzie to ekstremalna suma ponad stu milionów euro rocznie.